Magazynów LEGO w te wakacje jest chyba więcej niż kiedykolwiek było. Wyjdzie również wydanie specjalne magazynu LEGO Friends do kiosków z takim wspaniałym czarnym konikiem. Także musimy zobaczyć, co się ukrywa w środku. To wydanie kosztuje 15 zł bez jednego grosza. Konik lubi się wyhasać, także trzeba było przygotować mu tor przeszkód, aby mógł skakać przez płotki. Następnie mamy również aparat. Na wystawach koni, wiadomo, często robi się zdjęcia, aby upamiętnić takie chwile, także przygotowane jest stanowisko z aparatem dla figurki, która może robić zdjęcia źrebaczkowi. Tutaj mamy puchar za wygraną, a także balon, który ma oznaczać też takie świętowanie ze względu na tą wygraną, a także wodę do picia, marchewkę do jedzenia. Jest to malutka konstrukcja, która myślę, że te najważniejsze funkcje spełnia. I na koniec chyba moja ulubiona część tego zestawu, czyli konik. Jeszcze czarnej wersji nie miałam, bardzo ładny, ma dosyć długie nóżki. Zaraz go porównamy z figurką Nii z najnowszego magazynu LEGO Ninjago, która jest od niego tylko kilka milimetrów wyższa. Nie ma dużej różnicy we wzroście. Nasz konik ma również nałożoną kokardkę, aby wyglądał jeszcze ładniej. Najnowszy numer ma bardzo ładną szatę graficzną, szczególnie podoba mi się ta okładka. W środku mamy spis treści, instrukcji, która jak najbardziej jest tutaj potrzebna, ponieważ jednak ten model jest troszeczkę bardziej skomplikowany niż pozostałe i nie mamy tylko i wyłącznie figurki, a także mamy troszeczkę innych klocków, więc warto było dodać instrukcję. Przelecieliśmy komiks, a tutaj mamy coś typu top model, czyli trzeba przygotować Emmie strój. Między innymi można zrobić strój jeździecki. Tutaj są inspiracje, a także w gazetce jest dosyć sporo inspiracji, także nie będzie to trudne. Dzięki gazetce dowiedziałam się również, że konie mogą żyć nawet 30 lat, a kucyki 50. Szczerze tego nie wiedziałam. Jest to, jak wiadomo, jakaś średnia, ponieważ niektóre konie żyją krócej, niektóre dłużej. Nigdy nie ma jednak tego, że żyją właśnie daną liczbę lat wszystkie osobniki danego gatunku. Gra. Można sobie zagrać w wyścig podkowy i miło spędzić czas. Tutaj mamy słodkie koniki, do których wykonania potrzebny jest m.in. marcepan i migdały. Ślicznie one wyglądają, aż chce się takie zrobić. Chociaż nie wiem, czy by mi wyszły, ale wyglądają naprawdę zacnie. Stajnia dla Doli, czyli tego kucyka, którego tutaj dostaliśmy. Oprócz tego szablonu można by było wzmocnić tą stajnię takim grubym, technicznym papierem, to wtedy bez problemu ta stajnia utrzymałaby się i nie zniszczyłaby się po kilku minutach zabawy, bo jednak pamiętajmy, że gazetka jest wykonana z dosyć delikatnego papieru, który Mógłby nie zdać tutaj testu na dłuższą metę. Końskie pudełko MM można wykonać takie pudełeczka. Jest to dosyć proste. Można wykonać niestety tylko jedno, ale przynajmniej są dwa kolory. Ja chyba bym wybrała to jasne. Także ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jak najbardziej polecam ten magazyn, szczególnie ze względu na figurkę konika, który jest naprawdę przesłodki. Magazyn kosztuje 15 zł, a jednak mamy tutaj bardzo dużo elementów. Nawet myślę, że można to porównywać z tymi zestawami, które były kilka lat temu w sprzedaży, które kosztowały 20 zł, a tutaj 5 zł taniej i jeszcze mamy gazetkę dodatkowo, w której jest dużo ciekawych informacji, inspiracji, a także zabaw. Ja Wam dziękuję za oglądanie jeszcze raz. Do zobaczenia. Pa!